Ja nie mogę tej kabiny usunąć, bo ją montowałem. Jeżeli bym usunął na terenie nie swojej posiadłości, czyli na terenie.
Nie otrzymasz wynagrodzenia.
Znaczy nie.
Nie o to mi chodzi, już nie o wynagrodzenie, tylko mógłbym być oskarżony o to, że zdemolowałem komuś łazienkę.
E, tego.
Dlatego moja propozycja jest taka. Pojedziemy na trójkę, zgłosimy się, podjebiemy siebie.
No.
Znaczy zgłosimy to, że może być kabina zdemolowana. My tego nie zrobimy.
Ale trzeba się podjebać. No nie ma innej możliwości.
Tak, tylko, tylko jeszcze, jeszcze, jeszcze jest jedna możliwość, że niestety.
Nie, panowie, tutaj prze przestępstwem może być to, że samowolnie ustawiliście kabinę u człowieka w domu.
E,
Tak, tak.
Ale on wyraził zgodę na to.
Ale on zmienił zdanie.
No ale to musiałby podpisać drugą umowę.
Powinna być to kabina szybkiego montażu i szybkiego demontażu. Że w, w ciągu.
Toi, toi.
Tak, tak,
To i to, kurwa.
no,
O, właśnie.
że o, może zamontować to i to ja.
o.
O.
I przy łóżku.
A zamiast, a zamiast prysznica
Nie.
Nie, ale to jest, to jest rozsądne. Za, Cisza, panowie.
przy łóżku. Tam akurat co jest ta deska.
Ale zgadza się, ale zobaczcie, jakie to było fajne rozwiązanie. To i to i przy łóżku. W każdej chwili można by było na przykład skorzystać z to i to ja w zimnym pokoju.
Tak, ale tam gdzie jest ta szafa przy łóżku, akurat toi toi by stanął.
No.
Jacek, Jacek na przykład
Tak.
Tak.
miałby ocho...
I, i,
Jacek mi...
I
i, i ten.
Tak.
on mógłby sobie od razu z wersalki wejść do toi
I, i, i oparcie, i, i
Do, do,
toja.
oparcie, i oparcie by było tego.
to i to ja. Nawet na czworaka.
Tak, a jeszcze są takie też plastikowe kabiny, też yy, na budowę przywożą. Można by też tą kabinę wmo- zamontować. Jak będzie trzeba, to ją sobie po prostu wyniesiemy.
A kupek kto wyniesie stamtąd?
A po co?
No to służba ta
A
Ale
co przyjedzie.
przyjadą tego.
kupa są potrzebne, służby.
Służba.
Długi wąż.
Z służby?
I wodą.
Ale to przecież jest, ku, kupa jest potrzebna. On użyźnia glu- grunt.
Nie no tak no.
No zobacz jakie śliwki.
Śliwki.
No.
Czarne śliwki u niego rosną, rozumiesz?
No czarne, czarne, czarne.
Czarne.
Ale są fekalne śliwki.
Czyli to w, w,
Czyli lepiej ich nie tego, nie
No ale
węgierka, węgierka fekalna.
spożywać.
tam, gdzie akurat jest pod drzewem, gdzie najczęściej siedzi, to wszystkie jabłka spadły.
No właśnie.
O, czyli, czyli nawóz przyspiesza dojrzewanie.
No.
Tak, nie dojrzało jeszcze, a już spadają.
Nie, to, nie e, zarodek, a już, zarodek, a już spada.
Nie znaczy.
No niestety.
Je, tak, zarodek na, na etapie kwiatu, ale już jest dojrzałe. Piękne. Ingerencja w biologię.